Smoki A, flasha, będzie A.
Wyjdź mi stąd, Oliwier!
Grek, zamknij ryj, kurwa. Pod B ciszą.
Puszuję pałac.
Paka A.
Jeszcze jeden pałac.
Jeden pałac i drugi był pod B.
Czego tu szukasz?
Last był pod B gdzieś.
Las pa.
Kurde. Na aucie jest jeden cały czas.
Kurwa, a.
Last papsy.
Flash, uwaga.
Pod oknem.
Jadę na mida. Trzymajcie się na midzie, na midzie, wierzę, wierzę. A tu już nic nie ma.
Las chyba
Under.
Under.
Ja pierdolę.
No.
Rampa dużo.
Rampa dużo. Kurwa, słyszę grę. Under. A nie, to...
Ja byłem, ja, ja, ja. Na, na...
Raz.
Fleszuję wyjazd. Daj.
Pałac jest.
Leży Tetris, a się rampa.
Ty. Defuj, defuj.
Defuj, defuj. Ej, zabrałeś mi ace'a w
Bo babsa, ale nie.
Weź się, weź się, stan... Standard, ja pierdolę. Cię zajebał, uratowałem cię.
Under jest.
Dzięki kotu.
Jeszcze jeden pod rampą.
O.
Las.
Dwóch pałac.